Zrobimy sobie obiad z resztek, które zostały mi w lodówce, także zapraszam. Makaron akurat się ostał w całości, nie napoczęty jeszcze, także jest dobrze. Nastawiamy wodę na makaron i kurczaka sobie ogarnę w kostkę. Muszę wyciąć wszystkie białe błonki, bo inaczej też nie zjem tego mięsa, także... Woda już sobie dochodzi, także makaron, hop, nigdy nie wiem ile. Zawsze na oko. Pół cebuli. W kosteczkę też. Olej. Proszę nie wywróć się, proszę nie wywróć się. Cebulę na patelnię najpierw. Dam sobie czosnek, bo znalazłam. Jeśli chodzi o to, jak ja doprawię sobie tego kurczaka, to ja używam sobie właśnie takiej randomowej mieszanki przypraw. To, co znajdę, to daję, no i... Dobra, ready, dajemy na patelnię. Kolejnym znaleziskiem jest 5 pieczarek i bakłażan albo cukinia. To sobie też podsmażymy. Ochrona przed pryskającym olejem. Git, jest dobra. Taki sos szemrany mam. Blue Dragon Sticky Wiki Sticky Teriyaki. Ciekawe ile z pół paczki? Taste check. Komponujemy danie. Makaron. Warzywa, które chyba są spalone, no ale trudno. No i chicken. Chicken, moi drodzy. Tak się prezentuje to wszystko. Boże, jakie ładne. Bardzo ładne, Jezu! Naprawdę się udało zrobić obiad. Nie wierzę w to. Ciekawe jeszcze, czy będzie w ogóle zjadliwy. Spróbuję sobie wszystko nabrać. <laughs> Parzy. Ej, dobry. Bardzo dobry. Boże, umiem gotować. Jezu, jak fajnie. Bye!